Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony i dobra, zagram Francuzami, ale zagram pojazdem, który był zajebisty. Mianowicie jest to francuski Panhard 178 aka AMD35. I widzicie, to na pewno był najlepszy francuski samochód opancerzony II wojny, ale niewykluczone, że w czasie swojego powstania był to jeden z najlepszych samochodów opancerzonych na świecie. Mianowicie prace nad modelem 178 zaczęły się już w 1931 roku na podstawie specyfikacji ustalonych przez francuską kawalerię. I chciała ona nowoczesny, szybki i dobrze uzbrojony samochód opancerzony o dalekim zasięgu. I same specyfikacje zostały dopracowane na końcu 1932 roku dopiero, ale brzmiały następująco. Maksymalnie 4 tony, zasięg 400 km, prędkość maksymalna 70 km na godzinę, promień skrętu 12 metrów, do tego minimalnie 8 mm pancerza i 20 mm działo. Trochę dużo jak na tamte czasy, ale hej, można marzyć przecież, nie? I w każdym razie tam do budowania takiego pojazdu przystąpiły cztery firmy. Pierwszą z nią był Panhard, drugą był Renault, czy Renault, jak to wolicie po polsku wypowiadać. Było jeszcze Berliet oraz Latil. Panhard przedstawił wtedy model 178 i zrobił to najszybciej, bo już pod koniec 1934 roku. I mimo tego, że pojazd ten był dużo cięższy i większy niż zakładały specyfikacje kawalerii i do tego był uzbrojony w 13,2 mm tam karabin maszynowy, ale to tylko na testy tak jakby było z tym karabinem maszynowym, to po tych właśnie testach ostatecznie zdecydowano się na tego Panharda 178. I w 1935 roku wszedł on do produkcji teoretycznie, bo był to pierwszy model, taka produkcja przedseryjna, i teoretycznie na uzbrojenie armii francuskiej, ale tak naprawdę nie, bo pojawił się pewien problem. Ten pierwszy model z 1935 roku miał wieżę o nazwie APX-3B i ta wieża okazała się po prostu chujowa. Po pierwsze, od wstrząsów podczas jazdy i strzelania pękały przyrządy celownicze, a w środku robiło się gorąco jak w piekarniku. Więc zostały zaprowadzone zmiany w designie wieży i dodane zostały dzięki temu tam wygłuszacze drgań oraz wentylator, żeby się tam w tej wieży nie podusili. Ale te zmiany zostały wprowadzone dopiero w 1937 roku, bo na wtedy, tak powiedzmy wstępnie, planowane było rozpoczęcie produkcji seryjnej i uzbrojenie armii francuskiej w te pojazdy. Tak? One niby to był model 35, dlatego mamy AMD 35, ale trochę to trwało, zanim tam no ogólnie Biurokracja, biurokracja, tak? To było teoretycznie możliwe wcześniej, ale no nie wyszło. <laughs> Już wam też mówię dlaczego, bo sama produkcja seryjna, która miała się w 1937 roku rozpocząć, no po prostu nie była w stanie tego zrobić. Przez braki materiałów, przez strajki i inne upierdliwe przeszkody. I taka rzeczywista produkcja zaczęła się dopiero w 1938 roku, chociaż to jest model z 35. Co prawda ze zmienioną wieżą z 37, ale hej. W każdym razie, nawet dobre to było, szczerze mówiąc. Tak jak mówię, to był jeden z najlepszych pojazdów opancerzonych na świecie jeszcze nawet w 1940 roku. Tyle, że z tego co się orientuję, to jak Niemcy sobie weszli jak do siebie tam do Francuzów, to przejęli im całą linię produkcyjną i lwią część zbudowanych już do tej pory Panhardów 178. I tak sobie Niemcy popatrzyli, stwierdzili oni też, że w sumie to dobre to było i w sumie czemu by nie kazać Francuzom pod okupacją już dokończyć produkcji tego, co tam mieli. I wszystko, co wyszło już wtedy z fabryki, wcielili do swojej służby jako Panzersportwagen 204F bodajże, o ile się nie mylę, może coś popierdoliłem z tą nazwą, ale coś jakoś tak się to nazywało. Ale to, co się tam działo później, no to wyszło jak wyszło, bo Niemcy sobie nimi pojechali napierdalać komunistów w operacji Barbarossa i w samym 1941 roku stracili ich aż 107 sztuk. I warto jeszcze wspomnieć, a oni ich tam przejęli 190 sztuk, jeszcze tam doprodukowali trochę, więc strata prawie jednej tam czwartej tych pojazdów, czy tam 1/5, no to sporo, sporo, biorąc pod uwagę, że nie wszystkie wysłali tam do operacji Barbarossa, ale warto jeszcze wspomnieć o najfajniejszym wariancie, moim zdaniem, bo najbardziej nietypowym, bo Niemcy sobie coś koło 43 sztuk przerobili, kurwa, na drezyny z ekstra antenami do patrolowania terenu tam wzdłuż torów i po torach sobie jeździli tym pojazdem przerobionym na drezynę, tak? 43 sztuki około tam przerobili. Widzicie to zresztą teraz na ekranie. Tyle, że ta 25 SA-34 już najzwyczajniej w świecie no nie wyrabiała później i Niemcy też przerobili sobie to na sam kadłub z 5-centymetrowym działem, tam było L42 czy coś takiego, albo L60, montowali różne tutaj te 50 <laughs> na tym pojeździe, jako niszczyciel czołgów, powiedzmy Tank Hunter. Ale jeżeli chodzi o Tank Huntery, to warto wspomnieć jeszcze o tym, że Francuzi mieli wersję z 47 mm armatą właśnie przeznaczoną jako Tank Hunter, ale to był tylko jeden prototyp i tam chuja nie wszedł do produkcji i tyle, nie? Także i to jest najlepsze, że to jest jeszcze nie koniec tego pojazdu, bo co ciekawe, po zakończeniu II wojny Panhardy 178B, które widzicie teraz na ekranie, zostały wysłane do francuskich terenów w Indochinach, a jeszcze niektóre pojazdy tak naprawdę napierdalały się w rękach Dżibutów, czy jak się to tam odmienia, oraz Syryjczyków aż do początku lat 60., więc to naprawdę nie był zły pojazd. A można nawet powiedzieć, że był zajebisty. To był... Ja uwielbiam samochody opancerzone, jest w nich coś takiego, że po prostu mi się robi miło, jak na nie patrzę. I ten Panhardzik jest jednym z tych pojazdów. Jest coś w jego wyglądzie takiego, że skurczybyk jest po prostu śliczny.
Jeżeli chodzi o grę War Thunder, to jest to pojazd rezerwowy, czyli nieważne, czy robiliście cokolwiek wcześniej, możecie od razu rozpocząć grę razem z tym pojazdem w drzewku francuskim. Jest ku temu dobry powód jednak mimo wszystko, no bo to waży prawie 9 ton, no dobra, 8,5 żeby było, ale mamy tylko 105 koni. To jest mało, to jest bardzo mało. Ta prędkość maksymalna 72, ok, ale no ten pojazd nie daje rady. On po prostu nie daje rady pod górki czy coś takiego. Jak się nim jeździ, to nawet na tej załodze na 75 poziomie, ja mam wrażenie, że ten pojazd jest po prostu ospały. On z taką, bym nawet powiedział, taką angielską dynamiką reaguje na wszystkie wasze komendy, które mu wydajecie, tak? Wciskacie W, no spokojnie, on ruszy, ale nie od razu, no nie? On się tam powolutku rozkręci, dobije jakieś prędkości, powolutku sobie ruszy. Będziecie chcieli obrócić wieżę, no to prędkość obrotu wieży to jest tylko 23,5 stopnia na sekundę, więc no to też powolutku. Najedziecie na cel, no to jeszcze działo nowy to działo musi ustawić w odpowiednim miejscu. Jak już strzelicie, no to chociaż reload jest teoretycznie szybki, bo 3,2 sekundy. A to 25 mm działo dysponuje tylko jednym oczywiście pociskiem. Jest to pocisk MLE 1934 TPCH.F. Tak, ja też nie wiem, chuj, po chuj tak długie oznaczenie, ale to jest pocisk Armor Piercing Capped i tyle. I jak na 25 mm działo, przebija naprawdę fajne ilości pancerza, bo mamy tutaj 68 mm przebijalności, czy tam 56 z 500 metrów, 44 z kilometra, więc teoretycznie z kilometra można było inne lekkie czołgi rozwalać, tak? A jak trzeba było coś z bliżej przywalić w coś grubszego, no to trzeba było z bliska. No ale mamy tutaj naprawdę teoretycznie porządną penetrację. Gdzie w War Thunder zaczyna się problem? Problem zaczyna się w RNG i spróbuję wam to teraz pokazać, jeżeli się uda. Ponieważ pocisk ten albo szrapneluje, albo nie szrapneluje. Po prostu nie ma nic pomiędzy. Tak, tutaj strzelimy do Panzer dwójki. Zabiliśmy komandera i jak widzicie, szrapnela było nic. Po prostu nic, tak? Teraz strzelimy w kierowcę. A nie, strzeliłem troszeczkę za wysoko, przepraszam. Strzeliliśmy w kierowcę i ten pocisk tym razem wyszrapnelował i zahaczył gościa z tyłu, ale go nie zabił. To nie było dość, nie ma dość pary, żeby go tam rozwalić, no nie? Co zmienia faktu, że ta penetracja powinna nam pozwolić angażować się w walkę z innymi celami. Tylko to jest bardziej wbijanie szpilek, bo to jest bardzo małe działo, 25 mm. To jest bardziej wbijanie szpilek niż faktyczne uszkadzanie maszyny przeciwnika. Nawet strzelając w amunicję będziemy mieli problemy. Znowu komander. I ponownie, no teraz widzicie, przeszło koło ucha kierowcy, nic mu nie zrobiło, nie zeszrapnelowało, tylko przeleciało w tył. I teraz jeszcze pokażę wam jedno, jak widzicie, ten pojazd powolutku, powolutku rusza, on się zbiera, ale jemu się nigdzie nie spieszy, jak widzicie. Te 40 km na asfalcie tutaj powolutku się rozpędza. I pokażę wam wielki test hamulców. Uwaga, hamuje.
No, nie jest dobrze, kurwa. Nie jest dobrze. <laughs> Że trzeba pamiętać, że jak już się wam uda rozpędzić, to trzeba też pamiętać o tym, że ten pojazd potrzebuje w chuj miejsca, żeby się zatrzymać. No i może być problem z podjeżdżaniem pod niektóre górki, bo jednak trochę mało koni jest. Także jeżeli byście na przykład się zatrzymali na górce, to trzeba o tym pamiętać, on się będzie powoli zbierał, ale się może zbierze, ale jak będzie troszeczkę wyższa górka, bardziej stroma może powinienem powiedzieć, no to już będzie ogromny problem. Następnym problemem w tym pojeździe jest to, że z jakiegoś powodu karabin maszynowy, którym teraz strzelamy, tu mu się kończy depresja w karabinie maszynowym. Działo jeszcze może zostać opuszczone dość nisko, ale karabin maszynowy już nie. Karabin maszynowy ma osobną depresję, więc czasem strzelanie w jakieś lżej opancerzone cele, no trzeba o tym pamiętać, ja zawsze zapominam, że ten karabin maszynowy tak nie działa, no ale dobra. Ode mnie tyle, bez zbędnego pierdolenia. Przeskoczymy do pierwszej rundy, pokażę wam, jak ta francuska rezerwa w War Thunderze się spisuje w grze. No i dobra, witam w Japonii w trybie dominacji, a między punkt Alfę i Bravo się spróbuję gdzieś przedostać, coś tam będziemy kombinować naokoło tego obszaru, myślę. Spróbuję może tu do góry wyjechać. Najważniejsze jest to, żeby nikt nas nie zauważył i żebyśmy my zawsze byli w stanie oddać pierwszy strzał w tym pojeździe. No ale to jak wyjdzie, zobaczymy. Dobra, punkt B jest przejmowany. Jezus, hamulce w tym pojeździe po prostu nic nie robią. Nic. Nie wiem, gdzie ten gościu z punktu B jest. Widzę. Widzę, ale zaatakować nie mogę. No nie mam pewnego strzału. U, traktor po lewej. AS-42. Chyba mnie nie widzi, to się przywitamy. <laughs> Jak to przeszło przez stopę? Nie mówcie mi też, że to 7-7 przeszło przez niego tak. To chyba jakiś nieśmieszny żart. U, tam widzimy jeszcze jednego AS-a. Ale jest na tyle daleko. Wyślę tam jeden strzał, ale raczej chybie. Tylko narobiłem rabanu niepotrzebnie. O, coś się tu dzieje.
The enemy's getting closer to victory.
Tam coś stoi. T26 tam zniszczyli. No tak, zapomniałem, że się nie wygina. KM w dół. Asysta za tego AS-42 elegancko. Tymczasem ja... Panzer 2... Co to jest? Nie wiem, co tam się dzieje. T26. Puh! Udało się na raz. Udało się na raz. Jedziemy stąd zniknąć. Dobra, spróbujmy się stąd oddalić. Takie dość oklepane może i miejsce. Ale tu się mało kto kiedyś spodziewa, że ktoś tu będzie. Dalej, dalej, dalej. Wiem, że dasz rady. Jest, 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 jest. I możemy zaatakować ten pojazd, który nam tu psuje dzień. Czyli T60. No i nie wiedzą, co się stało jeszcze. BT. Proszę się nie ruszać. Kurde. Asysta. Coś pode mną tutaj chyba zapieprzało do punktu, jak mi się wydaje. Nawet nie do punktu. Ho, amunicja. Tego wielgachnego gościa sobie zostawimy na później. No na razie nie chcę z nim mieć nic wspólnego. Chociaż kusi, kurde, żeby go chociaż silnik trafić. Amunicja. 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 Jest amunicja! Jest, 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 jest! Aaaa! Bomby! Odsunąć się. O Jezus, idealna bomba. Nie, nie idealna. Przeżyliśmy to. Niemożliwe. Chociaż moja załoga nie za bardzo chce funkcjonować. Mamy problem z trakcją, ale udało się. Jakimś cudem to przeżyliśmy. <laughs> Ha, ha, ha. Ty, pode mną jest czołg jakiś.
Albo nie pode mną, tylko gdzieś tutaj? Ty no, coś tu jest. O nie no, L3. Musiałem to zrobić. Strzałem w potylicę. Chyba tu jadą. I raczej nie są zadowoleni. BT-7 zostało wysadzone. Mamy tu szybkostrzelną 37, elegancko. Ty no, lej po bombie jest dokładnie w miejscu, w którym stałem. Prawie idealnie. Nie wiem, jakim cudem myśmy zdążyli stąd uciec tym pojazdem, ale hej. O, tu coś jest. Obrócić wieżę. Swoją drogą ja trzymam hamulec teraz. O, i wsteczny. Heh. Po prostu brakuje przyczepności, no. Dobra, widzę pojazd, który możemy próbować zaatakować. Już wystarczająco daleko z respa wyjechali. Żeby mi nie było głupio. Tam, o nie, mój przyjacielu! Zostałeś rozwalony, nawet nie wiem skąd. Nie zdążyłem pewnie nawet powiedzieć, że grają razem, no to trochę smutne na tej erze. Ale gramy tak łatwym do zabicia pojazdem, że ja się tu nie będę oszczędzać. Tu nic nie widać, ale na Alfę ktoś pojechał. Uuu. To niedobrze. To bardzo niedobrze.
Enemy forces have captured a zone.
Oho, AS-42 albo coś takiego. Albo nie, albo to będzie jakiś soki, albo coś takiego. No nic, przejedzie, to się dowiemy. <gasps> Autoblinda! Ale fajna. Jest coś w tych autoblindach, że ja je bardzo lubię. O, wsteczny, wsteczny, wsteczny! O ty, tu jest czołg jeszcze jeden.
O kurwa. No nie wyjadę tam z powrotem. Brakuje mi mocy! Brakuje mi mocy! Nawet hamulce nie wyrabiają. Masz go? Masz go. Uff! Ten jest, to są na pewno to totalnie nowi gracze w tej grze. Aż głupio. Aż głupio. Jest asysta na T26. Elegancko. Ale tu coś się jeszcze świeci według minimapy. Ja już nie chcę wiedzieć, co tu się świeci. Zrobiliśmy dość, mamy 10 fragów i 6 asyst. Kurwa. Dobra, dobra, może jeszcze rzucimy oczkiem, może w jedno miejsce. Bo teraz jak tak myślę, to w sumie zagrajmy jedną rundę tym pojazdem i jedna wystarczy. Nie mogę się tutaj tak znęcać nad tymi niskimi erami, bo mi jest nieprzyjemnie z tego powodu. A przeżywalność mamy odrobinę lepszą niż Squeezy Boy, nie? Więc to też jest takie... Tu się coś ewidentnie rozbiło. Ale jakiś czołg tutaj oznaczyło. Tylko gdzie? To jest ważne pytanie, ale słychać go. Ewidentnie jest tam coś. O, przykro mi. T26. Ale hej, przejął punkt, przejechał taki kawał drogi. Nawet mu się udało, nie? Nie potrzebujemy raczej punktu alfa. Patrzcie, pod naszym respem jeszcze jest jeden gościu. Ha. Zastanawiam się, czy nie zawrócić. Nie spróbować jechać po tego gościa pod naszym respem. Dobra, jeszcze jednego fraga tu dziabniemy. Albo i nie. Albo i nie. Albo i tak, dobra. Brawo nam przejmują, elegancko, elegancko, walczą, dobrze. Dobrze, jedziemy rzucić okiem na punkt brawo. W takim razie. Uuu, to może być ciężki cel do przebicia. Szczególnie jak nie trafię.
Czekamy, czekamy, czekamy. On tam wyjedzie? Nie wydaje... Oh. Jest critical hit. Coś, kogoś mu tam trafiłem w tej załodze, ale dobra. Udało się. Dziabnęliśmy następnego. Zobaczmy, co to jest za gościu przy naszym respie. W takim razie. Przy tej M8 co tam jest? Chyba tak. Ta, T26 tą M8 rozwaliło, ale jaja. To gratuluję dla tego gościa. Skrzyżowanie, bip, bip! Wow! Dosłownie poczułem swąd jego farby na swoim błotniku. Jest, jest, mamy go. Dobra. Proszę bardzo. A tu spróbujmy. I dobra, i co? Wracamy sobie na jakąś sensowną pozycję. Już dużo graczy im nie zostało. A to nasz Flakpanzer strzela do samolotu. Już się przestraszyłem, że jakaś dwudziestka gdzieś tu jest automatyczna. Na szczęście to nie ona, w sensie jest w naszej drużynie. To jest już chyba koniec ogólnie bym powiedział. To była włoska dwudziestka po mojej prawej, ewidentnie, ale już się runda skończy i tam nie dojedziemy. I serio, na tej rundzie skończymy grę tym pojazdem, bo nie chcę więcej grać na tych erach, tak. Jak idzie tak jak teraz, to ja pierdzielę, nie? 14 fragów, 6 asyst. Dla mnie pas. Pojazd fajny jak na rezerwę. Jak Francuzami normalnie nie gram, to tą pierwszą erą Francuzów jeszcze. A, wypierdalać mi z tą lorą. Nie potrzebuję tego. No, whatever. Tak, tą pierwszą erą Francuzów jeszcze jestem skłonny zagrać, bo są to bardzo ciekawe historycznie maszyny, a później, no jeszcze B1 na drugiej erze, później to już tam jest whatever, jak dla mnie, tak? Także, dobra, panowie i panie, dziękuję za oglądanie. Nie mieliśmy okazji skorzystać z D373, no ale trudno. Ode mnie tyle i do usłyszenia w następnym odcinku.
Ich werde dominiert von Aggression und Hass.